Cześć, Bruder Fan, tu Antek i Tata, Justynka. Jedziemy po choinkę, ale tutaj doszło ma małe nieporozumienie, bo Antek się troszeczkę dał tutaj zrobić w konia i siostra go, patrzcie, i Antoś na przyczepę musiał wejść.
No. A co się dzieje?
Antek chce wyjść.
Złapcie mnie.
No, wyciągnij go, wykaraskaj. Justyna, jedziesz chwilę, a potem zamiana, dobra? Jedziemy,
Justyna jedzie do wyjazdu z garażu tego.
jedziemy po choinkę.
Okej, tata?
Uważaj, bo na auto.
Uważaj, bo nam furę walniesz. No weź wyprostuj kierownicę. Weź ją, Antoś, tutaj czasami ten.
Prosto.
To jest gdzieś taka najbardziej taka...
Pomagaj. Tak więc jedziemy po choinkę, słuchajcie. Zaraz będzie relacja z przewozu. Mam kamerkę GoPro. Antosiowi damy na głowę. I zobaczycie, jak to będzie.
Tata, okej, za tym garażem się zmieniamy.
I zobaczycie, jak to, jak to będzie wyglądało z jego perspektywy, nie?
On coś co chwilę zmienia zdanie.
Tak więc traktor mamy tylko jeden, a już drugi traktorzysta nam rośnie. Jak widzicie. Dobra, lecimy, hej.
Kogo?
No hej, jedziemy dalej. Tym razem widzicie wszystko to, co Antoś.
No, widzę, tata, tam pole jakieś już zgruberowane czy zaorane. A może stalerzowane?
A tu była ostatnio.
O kurde, jakie to jest błoto.
No, ty tata mówiłeś, że błota nie będzie.
Nie wiedziałem.
Ale oblepią nam się, mi się opony.
No.
Mm.
Wolniej, Antosiu, troszkę, bo Justynka za bardzo trzepie.
Ale tata tak nie ciągnie. Tata, przejedźmy przez kałużę.
Dawaj.
Bo Justynka jest
Załączam blokadę.
Jedziemy, blokada załączona.
Mm. O, ale kałuże!
Zaraz przyjdzie, poczekaj.
Wiedźmy w mnie, tata!
Gdzie jest te pole dyniowe? Teraz to jest...
No, no wprost.
Tata, przejedźmy przez tą wielką...
Nie, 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 przez to nie jedź, bo Justynę zamoczy.
A tak bym mógł przejechać?
No.
Ja bym przyjechała.
Ale on chciał tak całkiem przejechać.
Do kałuży chciałaś?
Tutaj są kałuże, tutaj są kałuże. Tata, przejedźmy przez tą wielką kałużę.
Zaraz to tu wyjdziemy. Stop, stop. Nie płacz. Nie płacz. Juniuś, chodź.
No uważaj, żeby ci um, buty nie przemokły.
Jest dobrze? W porządku?
O.
Tata, patrz jakie błoto mamy na kołach.
No wiem, będziemy, będziemy musieli je potem wyczyścić. Na myjni.
Tu, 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 tu. Pip, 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 pip. Tata, Volvo przed nami. Tata, patrz. Patrz, tata, tam jest gospodarstwo.
O.
O, jesteśmy już na miejscu.
Tak jest. Czekajcie, kupimy choinkę i już wracamy. Hej, patrzcie, mamy już choinkę założoną. Antoś tutaj wam pokaże, tylko zejdzie tutaj z traktora.
Dobrze. Dobrze, że te kalosze jednak wzięliśmy, nie?
No, jest choinka na przyczepie. Ja już biorę linę.
Patrzcie, to
Jest, jest.
<laughs> Cześć.
jest jedna z mniejszych. Tutaj są naprawdę, jak ktoś jest w okolicach Gdańska, to polecamy, bo tutaj są piękne choinki.
No. No, patrzcie ile to... Patrzcie ile tu jest w ogóle tych choinek, nie? Dobra, Antoś, chodź.
Te są bardzo ładne, prawda?
No, chodź, siadaj, jedziemy.
A to jest żywa reklama.
Dobra.
Ja w razie czego trzymam tutaj, nie? Tylko Justynka nie, nie ciągnij mnie, dobra?
Dobra, a ja jadę. Ja tutaj będę go ciągnął delikatnie.
Uważaj, bo to jest ślisko. Nie, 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 Justynko. Tutaj jest ślisko.
Delikatnie.
Teraz już nie jedziemy przez kałużę.
Gorzej, żeby Antka nie przygniosło. Uhuhu.
W ogóle bardzo ciężko się tak ciągnie.
Czekaj, Justynka, nie ciągnij mnie, bo ta choinka...
No, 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 ale dobrze, że mamy John Deere'a. Tak to by musiał przyjechać samochodem, albo by musiał to nieść.
No gdzie tak byś?
A tak to mamy tą przyczepę.
Ona taka ciężka jest, to?
To sobie jedzie na przyczepce.
No nie, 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 nie jedź, Justynka, nie puszczaj mnie, proszę cię.
Elegancko. <laughs> Nie puszczaj, Justynia.
Chodź, nie do kałuż.
Puszcz, Ania, tą, tą choinkę. Ona będzie stabilnie jechała.
Najwyżej Antka zbierze.
<laughs>
Tam jest gospodarstwo.
No, no bo ten pan tutaj prowadzi gospodarstwo i rozmawialiśmy tutaj z panem, słuchajcie, i pan prowadzi troszeczkę warzyw, troszeczkę zboża, handluje choinkami. Tak więc wszystko tak, dynie, arbuzy mówi, że miał, melony.
Choinka i jakiś prezent taki zimowy.
Tak. Ale fajnie. Nieźle coś.
To co, do trzymanki?
Weź, Ania, tutaj ten na chwilę kamerkę, jeszcze pokaż, jak tam z boku. No ja będę tutaj go ciągnął, jak to tam przyczepka jedzie.
Patrzcie się, jakie wie, jaka wielka ta choinka.
To jest Antoś, zimne ręce, bo też nie ma. Czasami jest tak, że trzeba pracę skończyć
U. O, a Justyna korzysta z okazji, nie Justynka? Tak.
Dało się.
Ale?
Bruder_Fan! Bruder_Fan! Taki zielony znaczek.
Także jak jesteście tutaj z Pruszcza, z Gdańska, z okolic, to naprawdę przyjedźcie, warto.
Tak jest.
Pan ma naprawdę świetne choinki.
Słuchajcie, wszyscy z Gdańska przyjeżdżają tutaj po dynię też, prawda, Aniu?
Podynie, tak, tutaj pan ma jeszcze lawendę. Zaraz wam pokażemy i pięknie kwitnie. O, Justyna, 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 żebyś do domu dotarła. Uważaj!
Może bo też się przejedzie tutaj.
Ale ta choinka się kiwa. Troszkę wolniej.
No nie, to bo masz nie? Schowaj sobie ręce, o tak, patrz. O!
Naciągnij właśnie.
Tak, i tak sobie naciągnij i teraz.
Justynka, nie grzebka. Tutaj pan ma lawendę. Tutaj też są sesje zdjęciowe.
No na pewno są rękawiczki jeszcze.
Yy, ludzie sobie tutaj wykupują sesje. Można kupić lawendę, wianki. Naprawdę świetnie. I to wszystko jest tak naprawdę za naszymi blokami. Mamy bliziuteńko. O, Justyna korzysta z okazji, tylko czekam, jak zaraz się wyglebnie.
Tak jest. Zaraz się wyglepka i będzie, nie Antoś?
Nie, Justyna.
Justynka. Jak się Antoś tak Ładunkiem takim ciężkim. No, choinka ważyła gdzieś trzydzieści czterdzieści kilo. Wrzuciłem ją na przyczepę, przyczepa daje radę, to jest ta najmniejsza przyczepa z John Deere'a, bo przecież jeszcze są większe, co nie?
Tak, to jest to naj, naj. Dobra, ja tutaj się odłączam z tą kamerką, bo się boję, że, bo się boję, że, że Justyna zaraz wdepnie w tą.
No. I wracamy tylko, i wracamy tylko na GoPro. Dobra, lecimy.
Dawaj rękę, daj rękę.
Tata, ja nie chcę, ja chcę poskładać kałuży. Ze...
No jak poskakać kałużę? No to podjedź chociaż tam. Teraz możesz wjechać w wodę. No, pomalutku, tak? Bo jedziemy z choinką, żeby ona nam nie wpadła.
No.
Dobra? Pomału.
W, w pełną głębokość.
Tak. Oj. Zobacz do tyłu, jak tam idzie.
O.
Dobra. Do przodu, zobacz. Dobra, przejechaliśmy.
Uf. Uf, uf.
Udało się. Oj, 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 Justynka wpadła w kałużę.
Tata, poczekaj, też chcę, chcę wskoczyć jeden raz.
No to idź. No skocz.
Oj.
No i wracaj teraz. Dobra, co ty na traktor?
O.
Na traktor. Poślizgnął się, przewrócił.
Wyglepkałem się.
Poślizgnął się, przewrócił. Siadaj.
Spodnie mam mokre.
<laughs> O Jezu, wracamy do domu, szybko.
A choinka?
Choinka jest za tobą, nic jej się nie stało.
Przejeżdżamy.
A ja potem będę musiał myć ten traktor, nie?
Mhm. Ale wjeżdżajmy w wodę, to nam, to będziemy mieć czyste.
Nie, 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 już dziękuję bardzo, ja już sobie wodą sam zmyję.
O,
A już. Ale ciężki ładunek.
Tata, ty musiałeś aż ją y, podnosić z panem do, osi- do odsiadkowania. Powiedziałeś, tak jest?
Tak.
Mm. Mm.
Mm.
Dobra.
Oni już będą w domu, a my jeszcze będziemy mieć drogę długą do przejechania.
Słuchajcie, my już uciekamy. Życzymy wam miłego dnia. Jedziemy. Antoś już tutaj mokry cały.
Bo tutaj,
Ale choinka jest.
tutaj tak.
Trzymajcie się, pozdrawiamy was, cześć.
Cześć.